Cześć kochani, dziś przychodzę do Was z odpowiedzią na pytanie, jakie są jego ukryte wiadomości prosto z serca. Jego, jej, tej osoby. Słuchajcie, widać przy piątce mieczy, że w jego sercu, w tej osoby sercu, kryje się więcej niż na pewno ona pokazuje. Piątka mieczy to poczucie przegranej, słowa, który, słów, których żałuje i taka walka, w której na pewno nie było zwycięzców. Dziesiątka buław natomiast zdradza, że dźwiga ciężar obowiązków, presji albo winy wobec Ciebie. Więc dlatego milczy, bo boi się, że kolejne słowo będzie jeszcze trudniejsze. Ale głęboko w nim, na samym końcu, płonie as buław, więc to jest pragnienie nowego początku, namiętności, powrotu do iskry, którą przy Was ta osoba czuła. Jego serce mówi tutaj: przepraszam, to trudne, ale wciąż Cię pragnę. E, piątka mieczy to jest taka nieuczciwa gra, kłótnia, słowa, których nie da się cofnąć, poczucie wstydu albo winy. Dziesiątka buław, przemęczenie, ukrywanie zmartwienia, e, presja zewnętrzna. E, ta osoba nie chce Was obciążać e, lub też nie chce generalnie w relacji, żebyście problemy dzielili na dwoje. Natomiast as buław to jest silne poczucie fizyczne i emocjonalne, takie pragnienie odbudowania energii, zapalenia na nowo ognia pomiędzy Wami. Więc wniosek jest taki, że ta osoba milczy, bo boi się konfrontacji i nosi w sobie ciężar, ale gdyby zdobył się na odwagę, powiedziałby, że wciąż chce nowego startu, pełnego pasji. Słuchajcie, bardzo proszę, jeśli czytanie Wam się podobało, liczę na Wasze lajki, komentarze i subskrypcje.